Neville Goddard, urodzony jako Neville Lancelot Goddard, był barbadoskim myślicielem i nauczycielem duchowym, który przez większość swojego życia dzielił się swoimi poglądami na temat manifestowania, woli i wyobraźni. Uważał, że nasze marzenia i pragnienia są jedynymi rzeczywistymi rzeczami w naszym życiu i że wszystko inne jest tylko odzwierciedleniem naszych myśli i przekonań. Jego metoda manifestowania opiera się na wizualizacji i koncentracji na pragnieniach, a także na używaniu języka i symboli w celu przekształcenia naszych marzeń w rzeczywistość. Jego nauki zdobyły popularność w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku, a wiele jego książek i nagrań wykładów jest dostępnych do dziś. Według Neville'a Goddarda kluczem do manifestowania marzeń jest przeżywanie ich, jakby już się spełniły. On twierdził, że nasze marzenia i pragnienia są projekcjami naszej wyobraźni, a nasz umysł nie różni się od Boga. W związku z tym, aby manifestować marzenia, trzeba przede wszystkim skupić się na nich i przeżywać je, jakby już były rzeczywistością. Goddard sugeruje także, żeby zacząć od małych marzeń, takich jak znalezienie pieniędzy na ulicy, a następnie stopniowo przechodzić do większych celów. On również zalecał, aby zawsze mieć pozytywne nastawienie i wierzyć, że marzenie się spełni, oraz aby unikać negatywnych myśli i wątpliwości. Kolejnym ważnym krokiem jest wyobrażanie sobie, że już osiągnąłeś swoje marzenie i przeżywanie tego w wyobraźni tak, jakby to była rzeczywistość. Goddard twierdził, że nasz umysł jest w stanie stworzyć rzeczywistość zgodnie z naszymi pragnieniami. Goddard uczył, że manifestowanie marzeń jest procesem, w którym trzeba połączyć wyobraźnię, wiarę i przeżywanie marzenia, jakby już się spełniło. Jego metoda jest oparta na przekonaniu, że nasze marzenia są naszą własnością i że nasz umysł jest w stanie je zmaterializować. Aby manifestować swoje marzenia według Neville'a Goddarda, należy najpierw jasno je sobie wyobrazić i poczuć się, jakby już były one rzeczywistością. Następnie należy skupić się na uczuciach, które pojawiają się wraz z tym wyobrażeniem i pozwolić im rosnąć. Goddard twierdził, że nasze marzenia są obrazami, które kreują naszą rzeczywistość, dlatego ważne jest, aby skupić się na pozytywnych emocjach i uczuciach, które towarzyszą marzeniu. Kolejnym krokiem jest przemiana marzenia w afirmacje. Goddard twierdził, że afirmacje są skutecznym narzędziem do przyciągania pozytywnych zmian w życiu.
Dlatego też, aby skutecznie manifestować swoje marzenia, należy stworzyć afirmację, która opisuje marzenie jako już spełnione. Zalecał również, aby codziennie wykonywać ćwiczenie wizualizacji, w którym wyobrażamy sobie marzenie jako już spełnione i skupiamy się na pozytywnych emocjach i uczuciach, które towarzyszą temu wyobrażeniu. Ważne jest również, aby nie mieć ograniczeń w swoim myśleniu i nie kwestionować możliwości spełnienia marzenia, a także nie zwracać uwagi na przeszkody, które mogą pojawić się na drodze do realizacji marzenia. Podsumowując, według Neville'a Goddarda, aby skutecznie manifestować swoje marzenia, należy jasno je sobie wyobrazić i poczuć się, jakby już były one rzeczywistością, skupić się na pozytywnych emocjach i uczuciach, które towarzyszą marzeniu, przekształcić marzenie w afirmację. Codziennie wykonywać ćwiczenie wizualizacji. Według Neville'a Goddarda kluczem do zamanifestowania swoich marzeń jest użycie wyobraźni i wizualizacji do stworzenia żywego mentalnego obrazu tego, co chcesz zamanifestować. Wierzył, że umysł jest potężnym narzędziem, które można wykorzystać do kształtowania rzeczywistości, a skupiając swoje myśli i emocje na konkretnym wyniku, można go urzeczywistnić. Oto kilka kroków, aby zamanifestować swoje marzenia zgodnie z naukami Neville'a Goddarda. Jasno określ pożądany rezultat. Określ dokładnie, co chcesz zamanifestować i upewnij się, że jest to coś, czego naprawdę pragniesz. Utwórz żywy mentalny obraz pożądanego rezultatu. Użyj swojej wyobraźni, aby stworzyć mentalny obraz pożądanego rezultatu, tak jakby już się wydarzył. Postaraj się, aby obraz był jak najbardziej realistyczny i żywy, używając wszystkich zmysłów. Poczuj emocje związane z osiągnięciem pożądanego rezultatu. Wyobraź sobie, jak byś się czuł, gdyby twoje pragnienie już się spełniło. Spróbuj przeżyć emocje tak, jakby działy się teraz. Uwolnij swoje pragnienie, kiedy już uzyskasz wyraźny obraz mentalny i poczujesz emocje związane z pożądanym rezultatem, uwolnij swoje pragnienie i pozwól mu odejść. Ufaj, że wszechświat przyniesie ci twoje pragnienie. Podejmij natchnione działanie, zaufaj, że wszechświat pracuje dla ciebie i podejmij natchnione działanie w kierunku swojego pragnienia. Bądź otwarty na możliwości i podejmuj działania, kiedy wydaje się to właściwe. Bądź cierpliwy i wytrwały, manifestowanie swoich marzeń wymaga czasu i cierpliwości. Zaufaj temu procesowi i wizualizuj i odczuwaj pożądany rezultat. Należy zauważyć, że nauki Neville'a Goddarda opierają się na zasadzie potęgi umysłu i wyobraźni.
Twoje myśli i emocje mogą kształtować Twoją rzeczywistość, a skupiając się na swoich pragnieniach i manifestując je poprzez wizualizację i wyobraźnię, możesz je urzeczywistnić.